No cześć kochani, chwała Jezusowi Chrystusowi. Właśnie skończyłem głosić. Było w mocy Ducha Świętego dużo demonicznych, dużo demonicznych ataków, ale powiem wam, że Pan Bóg jest wielki, chroni, po prostu działa w Duchu Świętym. Powiem wam, że modliłem się w domu, jak jechałem po drodze, w które miejsce mam iść głosić i powiem wam, że w duchu zapytałem się Boga, odpowiedz mi proszę, Ojcze Przenajświętszy, żebym wiedział, gdzie, gdzie Ty chcesz mnie dzisiaj posłać. Ale powiem wam, że jechałem po drodze i mówię, pojadę w to miejsce, gdzie zawsze głoszę, nie? I powiem wam, że Pan Bóg tak działa. Jeżeli zaczniemy w wierze zagłębiać się i czytać te znaki, które Pan Bóg nam pokazuje, bo czasem możemy odczu- od, odczuć nie swoją myśl po prostu i wiemy, że to była, był głos Boży. Ja słyszałem kilka razy w życiu moim od czasu nawrócenia taki wyraźną myśl, która nie jest moja, kochani, i to, był, to było od Boga. Bo myślałem zupełnie o czym innym, słuchałem muzyki, modliłem się, bo cierpiałem i nagle ta myśl przyszła znikąd. Po prostu wiedziałem, że to Pan Bóg odpowiedział, czułem to w duchu. A tutaj pojechałem w tym miejscu, gdzie ja miałem głosić, kobieta głosiła Ewangelię Chrystusa. Pojechałem dalej, gdzie chciałem głosić, muzykę na cały głos grają i nie wiedziałem, o czy, wiecie, wiedziałem, że tam to nie jest moje miejsce w ogóle, nie? I przyjechałem tutaj właśnie. Tutaj. Na Dame Street. I powiem wam, że po dwudziestu, może nie dwudziestu minutach, nawet po dziesięciu minutach głoszenia, kobieta przebiegła po prostu z tłumu, z przystanku, stanęła koło mnie i zaczęła płakać, że powiedziała mi tylko swoje imię i powiedziała, że żebym się o nią pomodlił, nie? Że ona cierpi, ona, ją wszyscy zostawili, że jej mąż nie żyje, zabili jego męża tutaj, przepraszam, zabili jej męża tutaj w Irlandii, że ma wiarę w Jezusa Chrystusa, ale była poraniona, to poraniona owca jest, kochani. I ona takie świadectwo złe wystawiła braciom i siostrom, właśnie tym fałszywym, którzy nie mają ducha w sobie, którzy żyją tylko w religii. To właśnie jest czas, w którym my musimy się przebudzić. Ja nie wiem, ja nie mówię tego, bo, bo każdy może zbłądzić. To nie jest odrzucenie, ale zbadajmy swoje, badajmy swoje serca. Pan Bóg ją przysłał, ona wiedziała, ona mówiła, że się modliłam, nigdy, nigdy tutaj nie przychodzę i przyszłam tu. A Pan Bóg tak poskładał wszystko, że ja przyszedłem w to miejsce, a to miejsce było ostatnim miejscem, do którego chciałem dzisiaj przyjść. Przyszedłem tutaj i Pan Bóg tak działa właśnie. Nasza wiara ma być jak, jak małego dziecka. Jeżeli nie otworzymy serca i nie uwierzymy całym sercem w te cuda, które Pan Bóg nam pokazuje, to będziemy martwi i ślepi. Nie będziemy widzieć tej, tych, tych dzieł, które przed nami Pan Bóg każdego dnia ustawia, żebyśmy zauważyli, bo On puka do serca naszego każdego dnia.
Dużo wyzwisk, taksówka się zatrzymała z takimi, kawał chłopa siedziało tam w tej taksówce chyba z siedmiu i wiecie, no obrażali mnie, a ja powiedziałem prawdę biblijną, kochani. Powiedziałem, czy na, na sądzie ostatecznym, jak ci Pan Bóg wyświetli te obrazy, co będziesz czuł w sercu? W co wierzysz? Wierzysz, że powstałeś z bakterii, czy wierzysz w jakąś wyższą moc, która stworzyła światy swoim słowem? I obok kierowcy drugi pasażer wyszedł na początku, cwaniakował, a później nagle zaczął kiwać głową, bo jakby Pan Bóg zaczął jego dotykać, kochani. Pan Bóg zaczyna dotykać ludzi i widzisz na przystanku, że Pan Bóg dotyka danego, danej osoby. Wiecie co, wziąłem od tej siostry numer telefonu, będę się modlił do Boga, bo ona jest tak poraniona, Boże kochany, była tak poraniona, tak atakowana demonicznie, to było czuć. Ona, ona aż tak cała się trzęsła była. Wiecie co, ja pomodliłem się. In the name of Jesus I break any demonic power. To co wam mówiłem o ostatnim śnie. I wiecie, to jest ukojenie, to człowiek musi wierzyć w tą moc. Wierzę, że było ukojenie, wierzę, że Pan Bóg, Pan Bóg się nią zaopiekował. Ja powiedziałem, że owce, które słuchają mojego głosu, podążają za mną, powiedział Jezus. I przyszłaś, ona powiedziała, nie chciałam iść, bałam się przyjść, bo wstyd mi było, ale ja powiedziałam, Jezu, ja idę za Tobą. Ja idę i przeszła po prostu przez wszystkich ludzi do, do gościa, który może był odbierany jak szaleniec przed niektórych, którego wyśmiewają, pokazują palcami, wyzywają. I jaka wąska bro, bra, droga, i jaka wąska brama, a tylko nieliczni w nią, w nią wejdą. Jaka szeroka brama i szeroka droga, a większość podąża nią na zatracenie. Oj, żebym ja mógł człowieku dać tobie tą wiarę i pożyczyć na, na, nie wiem, na jeden dzień, nie chciałbyś mi oddać tego. Jeżeli nie bierzesz swojego krzyża na plecy i nie podążasz za mną, nie jesteś mnie godzien. Jezus Chrystus powiedział takie słowa. Nie jesteś mnie godzien, jeżeli nie bierzesz swojego krzyża dnia i nie podążasz za mną. Wiecie, ja dużo razy bym chciał sobie położyć się przed telewizorem i sobie, nie wiem, zamoczyć nogi w gorącej wodzie po pracy, po godzinach pracy, kiedy po prostu biodra mnie całe palą, mięśnie bolą po prostu, plecy bolą, bo wiecie, jak ktoś z was jest kucharzem, to wie, że człowiek cały dzień na dół schylony i po prostu później jak wraca do domu, to się odgina na łóżku w drugą stronę, bo jest nienaturalna pozycja. Ale to się nie liczy. Jak Pan Bóg dotyka serca, to wsiadasz na rower i jedziesz kolejne osiem czy dziewięć kilometrów z powrotem do miasta na rowerze I głosisz Ewangelię Jezusa Chrystusa w mocy, bo jest mocą Boga ku zbawieniu dla każdego, kto uwierzy, najpierw Żyda, później Greka, kochani. Najpierw Żyda, później Greka. Światło przyszło na świat, ale człowiek umiłował ciemność, bo jego uczynki były złe. Nie ma sprawiedliwego ani jednego, wszyscy zgrzeszyli bez wyjątku. Wszyscy. Dlatego jeżeli nie znasz Boga, to wiedz, że Pan Bóg czeka i nawołuje cię do pokuty. Na, Pan Bóg nawołuje cię do pokuty w imieniu Jezusa Chrystusa i zwleka, żeby doprowadzić każdego. Żeby doprowadzić każdego do tego zbawienia. I ma ogromne miłosierdzie, ale jest sprawiedliwością. I wielu ludzi, wielu braci i sióstr nawet chcą jakby złamać Pismo Święte do siebie, a nie siebie przed, przed tronem łaski Bożej. Jak to jest? Gdzie podążamy? Którą drogą? Szeroką? Którą drogę wybieramy? Którą? Bracie, siostro, ja mówię w ogromnej miłości, ja też mogę upaść. I będę prosił, żeby ktoś mnie wtedy pod, podniósł. Dzięki Bogu, że mam żonę moją obok, która, przez którą Pan Bóg przemawia, którą wyposaża mnie przez nią, przed głoszeniem. Ona nagle zaczyna mówić o księdze Habakuka, która pojawiła się w naszym domu, ponieważ Pan Bóg chce, żebyśmy wrócili do tego tematu. Od siostry dzisiaj dostałem, yy, dostałem yy, od siostry w Chrystusie dostałem wiadomość, w której była księga Habakuka od, omawiana. Wiecie? Że to jest czas, w którym y, wszystkim grzesznym ludziom wiedzie się na maksa super, a nam, y, którzy podążają za Chrystusem, czasem przechodzimy cierpienia, turbulencje różne i gdzie jest ta sprawiedliwość? Ale my mamy wierzyć, to właśnie to, na tym polega wiara, że wierzymy w coś, czego nie widzimy. To jest ta wiara, to jest korzeń wiary, który nas doprowadzi do zbawienia dusz w Jezusie Chrystusie, naszym Zbawicielu. To jest właśnie, żeby przetrwać ten moment i powierzyć wszystko Bogu. Jeżeli wszystko zaniknie, wszystko na przykład czasem po prostu, nie wiem, sytuacje życiowe ciebie dobiją, to ty cały czas ufaj Chrystusowi, bo ten czas minie i On cię podniesie i wtedy zrozumiemy, dlaczego ten okres był, co nam miał przynieść. Jak miał Pan Bóg dojrzeć nas przez nasze cierpienia nawet w danym momencie. Jaka miłość, jaką miłość z tego wyciągniemy, kochani.
Naprawdę, ja dziękuję Bogu po prostu za wszystko każdego dnia, nie za, za żadne pieniądze, nie. Wiecie co, kochani? Taka jest prawda, to zniknęło wszystko. Wiem, że pieniądze są potrzebne nam, ale Pan Bóg powołuje nas do głoszenia i powołuje nas na tym świecie, żebyśmy wypełnili Jego wolę. I to się liczy. Bo te czasy zmierzają i gdzie? Gdzie my skończymy? Czy my jesteśmy tak wzmocnieni w duchu? Czy my jesteśmy tak prowadzeni Duchem Świętym, że ze względu na wszystko otworzymy usta? Mamy iść po tych śladach, po Chrystusie. On też cierpiał. My też będziemy szli tą samą drogą. To jest ten krzyż. To jest ta Ewangelia. Po prostu oddajemy życie, nasza cielesność cała znika i podążamy za Mesjaszem, Bogiem żywym, Jezusem Chrystusem, naszym Zbawicielem, ze względu na wszystko. Ze względu na wszystko. I mamy się uniżyć przed drugim. Uniżyć się, miłować po prostu człowieka ze względu na to, jaki jest ten świat zewnętrzny. Bo my też byliśmy w tych grzechach. I my nie możemy przestać żyć w tym świecie, bo byśmy musieli odejść od tego świata. To mówią, to mówi Pismo Święte, że musimy żyć z tymi wszystkimi ludźmi, być dla nim świadectwem. A sąd Boży zaczyna się od, od domu Bożego, co będzie z tym całym światem zewnętrznym. Ale my mamy świadczyć. My mamy Ducha Chrystusowego, miłosiernego. On nam pokazał, On przemówił, On nam pokazał, jakimi my mamy być ludźmi. To jak my mamy nienawidzić braci i siostry? Jak my mamy powiedzieć, że człowiek po prostu, nie, ja tego nie będę w ogóle z nim rozmawiał, ja go nienawidzę, bo on nie zna Boga, on grzeszy, on jest taki, taki. Jezus Chrystus siadał po prostu z pijakami. On rozmawiał z nimi. On im pokazywał swoim świadectwem, ale był prawy. On mówił o grzechu. On pokazywał wszystko. On swoją osobą pokazywał prawdę. On pokazywał swoją osobą wszystko, jakim my mamy być. W nim możemy zobaczyć tak naprawdę, w nim mamy zobaczyć swoje odbicie na tym świecie. Czyli Pismo Święte jest odbiciem naszym i tylko w Duchu Świętym, który wejdzie, który, który zamieszka w naszym, w naszej świątyni serca, tylko wtedy to odbicie, to odbicie pokaże nas tak naprawdę, jakimi jesteśmy.
Bo możemy, tak jak już mówiłem wiele razy, tylko przeglądać się w lustrze i to będzie takie odbicie lustrzane, wiecie. A chodzi mi odbicie, realne odbicie. Nowonarodzenie z ducha. Nowonarodzenie z, w duchu. Że ten Duch Święty, który w Chrystusie żył dwa tysiące lat temu, on zamieszka i w tobie. Tylko musisz zawołać i uwierzyć całym sercem i całym umysłem, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu za nas grzeszników, że zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, jak oznajmia Pismo. I jeżeli uwierzysz to w sercu, że jest Królem Królów, że jeżeli uwierzysz w sercu i wyznasz ustami, że jest Królem Królów i Panu Panów, to będziesz zbawiony, bo Pismo Święte o tym mówi. Pan Bóg cię nadnaturalnie, naturalnie, nadnaturalnie, supernaturalnie odwróci od grzesznych dróg, bo Jego korzeń zamieszka w tobie i ty nie będziesz chciał grzeszyć, nie będziesz. Odwróci się od sto osiemdziesiąt, od sto osiemdziesiąt procent, procent stopni cię odwróci. I to jest z Niego. Nie możesz wziąć żadnej chwały. Ty masz się ukorzyć przed drugim człowiekiem i służyć ludziom, tak jak Jezus Chrystus usłużył całemu światu na krzyżu. Bo Bóg w ciele zstąpił i pokazał nam, jakimi mamy być i jak się ukorzył tak naprawdę przed całym światem, który go poniżał, który go wyzywał, który go ukrzyżował i zamordował na krzyżu. A on powiedział: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Czy ten Duch Święty mieszka w twojej świątyni serca? Zbadaj sobie sobie serce i zapytaj się Boga. Jeżeli nie znasz Jego, otwórz Pismo Święte ze swoją rodziną, je, ze swoją rodziną i czytaj Słowo Boże, bo Pan Bóg będzie przemawiał przez nie do ciebie w duchu. I jest obietnica Ducha Świętego, który zstąpi do twojej świątyni. Pukajcie, a będzie wam otworzone. Pukajcie, a będzie wam otworzone. Szukajcie, a znajdziecie. Ten pokarm życia znajdziecie, wiarę. To ziarno wiary, to ziarenko, to ziarenko wiary, takie malutkie. Ono po prostu zamieni się, to ziarno gorczycy, w ogromne drzewo. <laughs> Wiecie? W ogromne drzewo. To właśnie tak nasza wiara kiełkuje. Najpierw musi obumrzeć ziarno, żeby wydało ten mały kiełek, prawda?
Pan Bóg używa, używa swoje narzędzia na swoją chwałę. I ja nie wstydzę się Ewangelii Jezusa Chrystusa, bo jest mocą Boga ku zbawieniu dla każdego, kto uwierzy, najpierw Żyda, a później Greka. Chwała Jezusowi Chrystusowi, Bogu żywemu. Allelujach, allelujach. Niech Pan Bóg wam wszystkim błogosławi, kochani. I niech was używa i otworzy wam oczy duchowe i uszy duchowe. Bo On wam da w Duchu Świętym ten słuch i wzrok. I będziecie widzieli głębię tego świata, nie powierzchowność. Bo powierzchowność jest marnością. A w duchu przyjdzie głębia, głębia życia wiecznego. Amen.